Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. No tak, dzisiaj postanowiłem poruszyć trzy sprawy, trzy tematy w jednym utworze, więc proszę sobie go albo podzielić jakoś, jak Państwo mają ochotę, albo co. No w każdym razie muzyka jest taka, powiedziałbym, zlotowa, ogniskowa, trochę z gitarką. Kiedyś o miłości się śpiewało przy takiej muzyce, a dzisiaj no też z miłości dla Państwa i z miłości dla prezydenta Dudy, dla ojca Tadeusza Rydzyka, no i dla byłego ministra Dworczyka. Zapraszam serdecznie.
Pojechał pan Duda do Kenii i Rwandy, Afryka w pas mu się kłania. A na zakończenie podróży Andrzeja zostanie jeszcze Tanzania. Pojechał pan Duda na czarny ląd, słoneczko strzaska mu pałę. Pojechał pan Duda daleko stąd, aż szkoda, że nie na stałe. Komisja do spraw kopertowych wyborów pracuje, aż pierś zatyka. Mą też zatkało, gdy przesłuchiwano pana ministra Dworczyka. I taką myśl główną pan Dworczyk wniósł, pomysł najlepszy na świecie. Wybory na poczcie był mus to mus, więc czego wy kurwa chcecie? Na jeden z kierunków Tadziowej uczelni warunek był, proszę pana, kandydat na informatykę medialną glejt musiał mieć od plebana. Dotacje zabrano, a Tadzik w szloch. Taka ogólnie jest sprawa, że Tadzik biznesmen i PiSu pieszczoch brać umie, a nie oddawać.
No i w tych okolicznościach przyrody, proszę Państwa, melduję się, że jest kartka z kalendarza, bo 6 lutego dzisiaj i wtorek, i imieniny obchodzą w związku z tym Amanda i Dorota, a także Amant, ale przez D, nie taki Amant, taki. <laughs> Amant, Antoni, Bogdan, Bogdana, Bohdan, Bohdana, Gaston, Joachim, Leon, Leona, Paweł, Szymon, Tytus i Wedast. No, z Wedastem się chyba pierwszy raz spotykamy. Przysłowie na dzisiaj: święta Dorota zapowiada śnieg i błota. To nawet ja się z takim przysłowiem spotkałem kiedyś, przyznam Państwu. Nietypowe święta, wszystkiego dobrego solenizantom. Solenizantom oczywiście, nie jubilatom, wczoraj mnie pan poprawił, słusznie. Nietypowe święta. Dzisiaj jest dzień Boba Marleya. A ponieważ Bob zmarł już, więc jest dzień Boba z Marleya nawet. O kurczę. Nie, to jest za długi dzień, ten następny. I jest Międzynarodowy Dzień Barmana. Panowie i panie, pozdrawianie. Cytat dnia. Uśmiech to pół pocałunku. Kornel Makuszyński. A na koniec, jeśli Państwo łaskawi, Bącik Kasi i Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, przysłała następującą grę. Puchacz rolny. Dziękuję Państwu bardzo. Moje uszanowanie. Do zobaczenia. Do jutra.